Godziny nas już tylko dzielą od rewanżu Krzysztofa Włodarczyka z Francisco Palaciosem. W czwartek razem z panem Krzysztof przybył do Wrocławia. Wcześniej był odizolowany w Wiśle, w cichej, bardzo spokojnej atmosferze pełnej skupienia. Tego właśnie potrzebował, dopiero na 48 godzin przed walką przyjechać do tego głośnego Wrocławia.
Tak, nawet nie mógł się doczekać i przyjechaliśmy wczoraj na noc. Wczoraj na noc, od rana już wyspaliśmy się tu, także od rana w czwartek działamy we Wrocławiu. Tak, potrzebowaliśmy tej atmosfery. Już no, Krzysiek jest takim człowiekiem, że no, ma samochód, ma kółka w samochodzie i wie, po co to kółka i samochód istnieje, więc jeździ wszędzie tam, gdzie trzeba, tam, gdzie nie trzeba. Wiśle chyba dorósł do Wisły. Chyba dorósł do Wisły i nie męczy się w tej Wiśle. Mówi, że mógłby tu siedzieć długo, co pamiętam, pierwsze jego zgrupowania w Wiśle wyglądały tak, że no, w kota i myszkę, tak, zabawa pomiędzy mną a nim, bo nudziło mu się, tak, bo chciał gdzieś uciec, chciał gdzieś coś tam rozrabiać. Teraz całkiem inny człowiek i myślę, że wszystko gra na razie.
Przed pierwszą walką z Palaciosem była kontuzja kolana, były problemy, żeby robić pewne ćwiczenia na stojąco, samo o tym Krzysiek mówił. O ile teraz jest lepiej przygotowany Krzysztof?
Nie miał tych problemów, miał zgrupowanie w Zakopanem pełne. Miał zgrupowanie w Warszawie z parą partnerów, miał zgrupowanie pierwszy raz, 2,5 tygodnia siedzieliśmy w Wiśle, więc do tego nie mam żadnych zastrzeżeń. Ale mówię, no przede wszystkim jest głowa, tak? Nie, i tak wszystko się okaże w sobotę, kto jak przygotowany. Jak dobra walka, to wiadomo, że wszystko grało, jak <laughs> zła walka, to wiadomo, że jakieś błędy. No, to jest tak zawsze, to jest z każdą walką. I nie znaczy to, że nie było popełniane błędów wtedy, kiedy zawodnik wygrywa. To nie da się. Głowa to jest co innego, przygotowanie fizyczne jest co innego.
Francisco Palacios przyznał się w końcu, że jego głównym sparring partnerem do tej walki był Elvir Muriqi, Albańczyk. Ktoś przypominający Diablo w ringu?
No, wiem, kiedyś znam tego zawodnika, bo to był jeden z możliwych przeciwników i Pawła Kołodzieja, i Krzyśka Głowackiego. Pamiętam, z Andrzejem Wasilewskim rozmawialiśmy o tym. Myślę, że był jakiś problem chyba ze ściągnięciem, z tego co kojarzę. Jest to zawodnik agresywny, który się nie poddaje, idzie do przodu. A ci tak samo, taki sam stylem, no trudno mi powiedzieć. Na pewno Krzysiek jest jedyny w swoim rodzaju, no każdy zawodnik jest inny.
Wszystko się okaże w sobotę.
A przygotowujecie się na mniej więcej takiego samego Palaciosa, czyli boksującego na dystans, gdzieś tam blisko lin, uciekającego od konfrontacji, czy raczej bardziej odważnego?
Przygotujemy się tak samo jak do pierwszej walki, czyli do zawodnika agresywnego, zawodnika, który zmienia ciągle pozycję, który mocno bije i prawy podbródkowy, i lewy sierpowy, lewy na wątrobę, przygotowuje akcję podbródkową, kończąc sierpem i na odwrót. Za tego zawodnika przygotujemy się, bo no co, no ta walka, oni sobie obydwaj dali dla siebie są zagadką, tak? Tylko problem dla nas większy, że u Palaciosa tych walk za dużo nie było i te zawodnicy, z którymi on boksował, no nie są to zawodnicy, z którymi musiał pokazywać wszystkie swoje umiejętności. To jest problem. A czy ten sparring partner, czy ten, to naprawdę nie ma znaczenia. Krzysiek na przykład czasami nie sparuje za ciekawie, a w walce mu potem całkiem inaczej idzie.
A przed tą drugą walką w ogóle oglądaliście jakieś taśmy Palaciosa, czy po pierwszym pojedynku w zasadzie powiedzieliście sobie, że już nie musicie tego robić?
Nie, oglądaliśmy, no cały czas, no przeważnie te walki, które wcześniej oglądaliśmy, bo on potem stoczył tylko jedną walkę. Może mniej tej naszej walki, no coś tam widzieliśmy, natomiast nie było jakichś tam przegięcia, skupiliśmy się na sobie, bo tak jak mówię, no po paru obejrzeń to nie było co oglądać generalnie. Skupiliśmy się na sobie i co może nam ten zawodnik pokazać w ringu. Czy w taki sposób może zaboksować, czy ruszy do przodu, do półdystansu, czy będzie ponawiał akcję, czy będzie z zaskoku zadawał serię ciosów i uciekał. No, na różne warianty szykowali. Dlatego też było do końca czterech sparring partnerów. No, czterech. Krzysiek ostatni sparring boksował cztery rundy z trzema sparring partnerami. Szykowaliśmy, mieliśmy w tym Majkuta typowego, który boksuje tylko w pozycji lewostronnej. Mieliśmy Godfreya, który zmienia tą pozycję. Więc na każdą ewentualność szykowaliśmy się.
Czyli można podsumować, że te obozy w Zakopanem, w Wiśle i okres pracy w Warszawie doprowadziły Krzyśka do takiego poziomu sportowego, mentalnego również, z którego pan jest zadowolony teraz?
Dzisiaj jestem zadowolony, ale to naprawdę, naprawdę to się okaże wszystko w sobotę, tak jak ze strony Palaciosa, tak i z naszej strony. Tak samo ze strony każdego zawodnika. To wszystko walka, to trzeba jeszcze mieć wojownika w sercu, tak? Bo na treningach można cuda robić, no. Tak jak w cyrku zwierzęta, można nauczyć wszystkiego, ale i tak trzeba wyjść do ringu i tam zaczyna działać psychika.